Ja teraz musiałam wprowadzić nowy tytuł w takim trybie awaryjnym i pomyślałam sobie, co zrobić, jaki tytuł zrobić, żeby ludzie, żeby ludzie chcieli przyjść, żeby ludzie... I postanowiłam zrobić opowieść o śmierci. Czarną komedię. Bo pomyślałam sobie, że trzeba w teatrze opowiedzieć o śmierci inaczej. Że trzeba odważyć się na coś zupełnie innego. I znalazłam taką sztukę bardzo zabawną, gdzie trzy stripteaserki jechały samochodem z knajpy do knajpy i nie chcąc przejechać psa, wpadły na latarnię i, i trafiają we trzy do takiej poczekalni przed sądem ostatecznym. I to jest naprawdę rozkoszny utwór, ponieważ się za nimi przyplątuje ten pies. I anioł przychodzi, selekcjoner, i mówi, że one ma, mają ankietę wypełnić, PESEL i tak dalej przed tym sądem. I one się upierają, że one przepuszczają psa, że nie pozwalają, żeby pies nie miał, że pies ma duszę. I jest tam, jest zabawny bardzo utwór. Oczywiście kończy się tak, że wychodzi ten anioł i mówi, tak obserwowaliśmy was tutaj i idźcie na, na ziemię z powrotem. Jeszcze trochę. On mówi, no ale my nie żyjemy. A on mówi tak, nie, jesteście w śmierci klinicznej, zaraz was wybudzimy. E, a, a jedna mówi, nie, ja nie wracam, ja mam takie długi, że nie chcę wracać. E, bardzo naprawdę w takiej zabawnej formie podsta- po, postawione są takie podstawowe pytania. One opowiadają swoje życie, opowiadają, jak wyglądały soboty w ich domu. Każda jest z jakiegoś trudnego domu, trudnej rodziny. A najbardziej mi się podoba, że co chwila wychodzą i mówi tak, mówią tak, o, langusta, jaka ty jesteś zakrwawiona. <laughs> Ale ja uważam, że jest czas na taki tekst. Że po prostu coś takiego się stało, że musimy móc się zacząć z tego, tak jak Anglicy. Czarna komedia jest jednym z najpopularniejszych gatunków w ogóle teatralnych na świecie. W Polsce prawie nieznany. Gatunek prawie nieznany. Że musimy się zacząć jakoś odważyć inaczej o tym, opowiadać o tym inaczej. Jakoś, e, Boże, no przecież ma być coś potem, nie jesteśmy katolikami podobno. Podobno nie ma większego szczęścia niż nareszcie umrzeć, bo potem będzie super.
Problem oczywiście jest z tym, który zostaje. Prawda?
Tak, oczywiście. No to widzimy, no ale no.
Oczywiście. Tak. To taką sztukę ja bym też chętnie zobaczył. One tam siedzą w tym, w tej poczekalni, a tutaj się dzieje. Prawda? Tu się dzieje wtedy. Co tu się dzieje? To też by była czarna komedia, tak ja myślę. Pani Krystyno, trochę mnie pani przeraziła tym wystąpieniem i ponieważ tu różne osoby siedzą, też mam wrażenie, że nas podsłuchują niektórzy z mediów, koledzy.
No dobrze, no dobrze.
To niech pani powie, co z tym zrobić.
Natomiast ja mam poczucie dramaturgii oprócz tego.
To co z tym zrobić?
To co z tym zrobić?
Z czym?
No? Z, z tym narodem, z tym teatrem, z tym państwem, które może by i chciało, ale nie może. I to wszystko.
Ale nic nie robić. Ja teraz robię białą bluzkę i tam Agnieszka napisała taki fantastyczny monolog.
A, dobrze, to się uspokoiłem.
To jest taka opowieść o, te, o takiej dziewczynie, no dzisiaj ja zagram już po latach, kobiecie, która nie umie, nie potrafi sobie poradzić z Polską, ze stanem wojennym, z tym życiem, ze stempelkami, dowodami osobistymi, nieważnymi, jakimiś lekarzami, co nie chcą przyjąć, bez stempelka, bez ubezpieczenia i tak dalej. I tam Agnieszka napisała takie, że, że co, że o, o, moja bohaterka mówi, nieprzystosowana, że co będzie, że jak nie zdążę. Mówię, a do kogo mam być przystosowana? Do was, do tego kraju, do tego, a dlaczego? A co będzie, jak nie zdążę? Nic nie będzie. Będą inni podróżnicy i inni bezstempelkowcy, nie wiem, frunący. I, bo, i to jest takie są koszty eksperymentu. No. Ja jestem podróżnikiem i eksperymentem.
Eksperymentem.
Będą inni, no.
No dobrze, to jak teraz jak pani jest eksperyment, ja zaraz jeszcze państwu oddam głos, ale jeszcze. A jak eksperyment się nie uda?
To super.
Aha.
Metoda Stanisławskiego polega na tym, tak w, w skrócie, że tak powiem, żeby to... Amerykanie zresztą też ją stosują. Całe studio Strasberga właśnie opiera się dokładnie na Stanisławskim. Polega to tylko na tym, że czyta się tekst sztuki przez postać, którą ma się zagrać i w głowie dorabia się sobie wszystko o tej postaci, całą jej biografię, jej sposób chodzenia, myślenia i tak dalej. Oczywiście wynaturzony, wynaturzone te, te, te ćwiczenia, czy ten system, czy metoda Stanisławskiego, to ja to widziałam. Oczywiście Amerykanie dochodzą na przykład do tego, że aktorzy, którzy mają grać na przykład chorych umysłowo, spędzają miesiąc w szpitalu dla umysłowo chorych, obserwują i tak dalej. Ale jest taka bardzo znana anegdota o Dustinie Hoffmanie, który młody aktor strasznie biegał przed ujęciem w Maratończyku, zdaje się. I, i, i zapytał go, mówi, a co ty tak biegasz? On mówi, no przecież mam zagrać zdyszanego, a nie umiesz tego zagrać? Bo, no, no rozumie pan, po prostu ja widziałam na przykład niemieckie aktorki, które strasznie dziwnie grając w filmie, ja mówię, co ty tak dziwnie, mówię, chodzisz? A okazało się, że ona gra chorą. No grała chorą, włożyła sobie kamieni ostrych do butów i cały dzień tak chodziła. Mówię, czy ty jesteś nienormalna? Bo ona mówi, ale to jest metoda Stanisławskiego. Ja mówię, kto ci tak powiedział? Tu w Niemczech ci ktoś tak powiedział? Daj mi, mówię, nazwisko. No, wie pan, strasznie dużo to jest zamieszania. A tak naprawdę metoda Stanisławskiego polega na tym, że trzeba po prostu, wie pan, o, jeszcze powiem o jednej rzeczy.
System szkolnictwa w Polsce artystycznego aktorów uczy się na pierwszym roku w pewien sposób, który też nazywają metodą Stanisławskiego, że są zajęcia z tak zwanym, najpierw są takie zajęcia, że się siada w trykocie, żeby przestać się wstydzić siebie, prawda? I trzeba opowiedzieć najbardziej drastyczną historię ze swojego życia, takie jak psychoterapia to wygląda, to koszmarne zupełnie zajęcia, przed kolegami. Potem napisać z tego scenariusz, a potem namówić kolegów, żeby to zagrali. I oczywiście ja pamiętam na moim roku, na którym było nas tam ze, dwa, ze dwanaście osób, Paweł Wawrzecki, Pa- Paweł mi wrył się w pamięć, ponieważ bardzo śmieszną historię. Było tak, każda scena to była tak, ojciec alkoholik, albo gwałt na jakimś obozie, albo matka płacząca, bo coś tam, coś tam. I wszystkie te sceny wyglądały tak samo. Oczywiście studenci to reżyserowali i to była metoda Stanisławskiego, że my mieliśmy opowiedzieć kolegom, jak matka ją czy jego biła, jak się tam tego, że to jest taka prawda. Oczywiście takie doświadczenie jest dobre, ale to nie jest żadna metoda Stanisławskiego. Następnym etapem jest to, że trzeba, na przykład pro, profesor opowiada sytuację, w jakiej się jest i bez przedmiotów na przykład trzeba ugotować obiad. Podejść, nie, nie, talerze rozłożyć, łyżką mieszać w tych garnkach, nie ma garnków, nie ma łyżek, nie ma nic. Uwielbiam te zajęcia, bo to oczywiście uruchamia wyobraźnię. Trzeba mieć wyobraźnię przedmiotu, jego koloru, ciężaru, ale potem to się przydaje w scenach psychologicznych. Natomiast tak naprawdę, jak wszystko polega na tym, jakim kto jest człowiekiem. Jeżeli pan myśli głęboko, jeżeli pan rozumie drugiego człowieka, jeżeli pan rozumie, co on myśli, jeżeli pan jest w stanie zrozumieć, co on czuje, to pan zagra rolę jakąkolwiek dostanie pan do, do, do grania. Dlatego, że granie na scenie polega na graniu partnera, a nie siebie. To znaczy swoje to jest prosto zagrać, ale trzeba umieć zagrać problem, który ma partner. Aktorzy, którzy grają sami, są aktorami niedobrymi. Takie popisy jakieś tego. Nawet nie słuchają, jak partner do nich mówi. Publiczność w jakiś naturalny sposób się od takich aktorów odwraca. Nie lubi ich, bo gdzieś wyczuwają jak dzieci, że mają do czynienia z jakimś egoistą, który myśli tylko o sobie, jak się popisuje. Tak naprawdę wszystko polega na tym, kim się jest, jak się myśli, jak się, na, na ile się zna życie i na ile się rozumie drugiego człowieka.